Tylko jest jedna sprawa, proszę Państwa. Już od ponad roku zawieszona jest działalność oddziału położniczego, gdzie, tak jak powiedział Jan, pytają nas się, kiedy w końcu zacznie działać oddział położniczy. Proszę Państwa, panowie starostowie, wy wiedzieliście dokładnie, że ten oddział położniczy nigdy nie zacznie działać. Ja już tu mówiłem na tej sali, że on nie będzie działał z tego względu, że nic nie było robione. Przecież na tej sali był z ministerstwa człowiek, był z NFZ-u prezes i powiedział jedno nam wtedy. Pamiętacie, byliście Państwo wtedy niektórzy, może nie wszyscy, że u nas niepotrzebny jest oddział położniczy, bo dobrze się rozwija w Płocku. To były słowa, cytując jednego z tych panów. I było wszystko robione, żeby ten oddział położniczy nie zaczął działać. Teraz, proszę Państwa, pan dyrektor nowy przyszedł i mówi, że oddział położniczy będzie przynosił straty ponad 5 milionów. No nie wiem dlaczego aż tak dużo, bo proszę Państwa, wtedy w tamtych czasach przynosiło to oddział ginekologii, położnictwa, neonatologii 1 200 000 straty, ale pokrywaliśmy to z oddziału interny. Proszę Państwa, ale wracając jeszcze do tego, że w Żurominie działa oddział położniczy. Tam jeżdżą nasze panie do Żuromina. A tu, proszę Państwa, przyjeżdżają, bo nie są powiadomieni, że ten oddział nie działa i przyjeżdżają do naszego szpitala samochodami, potem odjeżdżają szybko do Płocka, żeby w samochodzie jakaś kobieta nie urodziła. I tu jest problem jeden, że powiedzmy w końcu, panowie starostowie, że ten oddział nie będzie działał i nie oszukujmy ludzi, że jest zawieszony. Tylko można powiedzieć jedno i ja jestem pewny tego, że jeżeli będzie nowa rada, nowy zarząd, to będzie dążył do tego, żeby ten oddział z powrotem działał w naszym szpitalu. Mam nadzieję, że to się tak stanie, ale jeżeli rozbudujemy i tak jak tu powiedział na komisji pan dyrektor szpitala, że potrzeba jest 2 300 000 na rozbudowę ZOL-u, ale jeżeli to rozbudujemy, to nie będziemy miejsca mieli na to, żeby oddział położniczy powstał w przyszłości. To jest taka niestety prawda i ja bym chciał, żeby wstał któryś z panów starostów i powiedział: słuchajcie, drogie panie, drodzy mieszkańcy tego powiatu i mieszkanki, nie ma oddziału położniczego w Sierpcu i nie będzie. Dziękuję bardzo.